Yo, tu Swafu Aido. Dzisiaj odbyło się otwarcie skateparku na Stadionie Narodowym. Bezprecedensowa sytuacja, w której skejciki mogą sobie pojeździć na parkingu podziemnym Stadionu Narodowego. Od razu wam mówię, że bardzo, bardzo was proszę, żebyście uszanowali to, co dla was zrobiło paru dobrych ludzi i umożliwiło jazdę w tym miejscu, ponieważ, ponieważ jest ogromna szansa, że to jest dopiero pierwszy krok ku temu, by deskorolkowcy zaczęli być traktowani dużo bardziej poważniej niż jest to dotychczas. Jest szansa, że będzie jeszcze lepiej, będzie jeszcze więcej spotów, jeszcze fajniejszych i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie informacje co, gdzie, jak, kiedy, za ile, po co, jak się dostać i tak dalej jest na Aidu. Zostawię link. I co? Zajebiście, że was tylu przyszło. Jest naprawdę bardzo dużo skejcików. Same mordy. Ziomeczek na Segwayu. I tak, bardzo proszę się zachowywać yy, tak jak to... Jak, tak jak trzeba się zachowywać, nie jarać szlugów nigdzie po kątach, ani nic z tych rzeczy, nie śmiecić. To nie?
Cześć.
Właśnie tym dzieciakom tłumaczę, jak tu się zachowywać.
No. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dyscyplina musi być, nie?
A będę mógł się przejechać?
A jak chcesz, musisz, a umiesz?
Nie.
No to jest łatwe generalnie. Jak chcesz, to mogę ci...
A to zaraz. Albo, albo pokaż.
No dobra, jak chcesz, no dawaj. No to musisz wziąć, słuchaj, te.
A muszę oburącz?
Tak. Chcesz sobie zawieźć?
Czekaj. Yo, Peter!
What's up, man? How are you?
God damn it. Dobra, nie wiem, na czym skończyłem, ale jest Peter z Nowego Jorku. Jest mega dużo skate'ów. I apel. Bardzo duży apel. Żeby nas traktowali tutaj poważnie, to bardzo proszę nie wykraczać w tym kierunku, tylko korzystać z tego, co tutaj jest wyznaczone. I tak jest pizdę terenu, tak naprawdę, to jest tysiąc pięćset metrów. To jest, a, jeszcze to będzie powiększone o troszeczkę, to od jutra dopiero. Przeszkód kilka jest, są murki, rurki i tak dalej, same mordy. Proszę się zachowywać grzecznie i korzystać tylko z tego terenu tutaj. I wszystko będzie git. Rozmawiałem z ludźmi, którzy się tym wszystkim zajmują, są bardzo na tak, chcą zrobić więcej, wystarczy być grzecznym. I już na wiosnę będziemy mieli jeszcze więcej. Tylko bardzo proszę, bo to samochody jeżdżą i tak dalej, nie wykraczać tego ten teren. Będzie zajebiście. Mamy mureczki, piramidkę taką, tam jest hopka, mureczek, rureczek. No jest kilkanaście przeszkód. Wiadomo, że to nie jest nic niezwykłego, ale niestety yy, czasu było mało, żeby to wszystko ogarnąć.
Są gwiazdy warszawskie.
Cześć! Witajcie wszyscy na skateparku Narodowym.
<laughs>
Jest super.
Jak się podoba?
Super bomba. <laughs> Tak się cieszę, że w końcu mamy skatepark. <laughs>
Jay-Z.
Siemano, tutaj Bolek, jestem ja i Jay-Z na nowym parku, na Stadionie Narodowym. Dzięki temu gościowi.
Nie, o nie, on się nie przyznaje do tego.
No nie, on się nie przyznaje, ta. Prosta sprawa, jeździcie tylko tutaj.
Tylko ido, tylko ido.
Tylko ido, pamiętajcie, i miejski folklor. Do wariaty, tylko żółwie.
Ej, Ma, macie jakieś glebki?
Nie mam, wiesz, skończyły mi się.
Ja wam przyniosę.
Ale...